Dzień dobry Państwu, witam Państwa na moim kanale. Jak Państwo zapewne dostrzegli, mój kanał zajmuje się ekstremalnie trudną tematyką. Niektórzy po prostu odradzają mi wręcz prowadzenie tego kanału, zarzucają mi, że chcę po prostu ludzi wpędzać w depresję. A to po prostu nie o to mi chodzi, tak? Ten kanał ma za zadanie te trudne tematy postawić w innym świetle, rozluźnić ludzi, tak? Nastawić ich inaczej trochę do życia, przede wszystkim do swoich problemów. No oczywiście tutaj widzę, że jest problem z subskrypcjami, ale tego się spodziewałem, nie jest to dla mnie zaskoczenie. No cóż, no będę prowadził nadal ten kanał, bo interesuję się tą tematyką, natomiast no rzeczywiście może być problem z dalszą działalnością, tak, tego kanału, gdyż no, tematyka jest trudna. Tutaj biorę łyk kawy, proszę Państwa. Tematyka jest trudna. Ludzie wolą lekką tematykę, ludzie wolą jakieś tam głupawe opowiastki, prawda, czy jakieś tam porady, jak zarobić dużo pieniędzy. Tym się głównie interesują. Mam jakieś tam publikacje w internecie i po prostu widzę, tak, co się cieszy popularnością. No przede wszystkim kasa, jak zdobyć jak największą kasę. Kolejna sprawa to jest jak ulepszyć swoje życie seksualne, mówiąc tak oględnie. I dopiero gdzieś tam na trzecim miejscu jest może jakieś tak porady medyczne, tak? Nic poza tym ludzi nie obchodzi, czyli kasa tylko i seks, tak jak śpiewała Maryla Rodowicz. No trudno, proszę Państwa, ja będę dalej ciągnął ten kanał, zobaczymy, co będzie dalej. Po prostu mówię prawdę, tak? Jeśli na przykład mówię, że duszy nie ma, no to to jest taki stan wiedzy na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, co ja na to poradzę, tak? Do mnie macie pretensje? <laughs> No, miejcie pretensje, nie wiem, no do przyrody, miejcie pretensje do Pana Boga, jeśli w go wierzycie, tak? Ale nie do mnie, no. Jeśli mówię, że co, że umrzemy, no to co, to nie umrzemy, tak? Mam o tym nie mówić? No nie ma takiego kanału, no to może chciałem spróbować, tak? Ale widzę, że jest duży problem. Nie każdy to rozumie.
Ale tak jak zaznaczyłem na początku, że po prostu trzeba obejrzeć wiele moich materiałów, żeby tak naprawdę zrozumieć, o co mi chodzi, tak? Bo oczywiście ktoś powie, ja to wszystko wiem. My wiele rzeczy wiemy, tylko jest co innego wiedzieć, a co innego tak naprawdę mieć głębokie przekonanie co do czegoś. My wiele rzeczy wiemy powierzchownie, ale to musi wejść w nas, tak? Głęboko. To jest zupełnie co innego. Naprawdę, proszę, proszę tutaj na to zwrócić uwagę. Na tym kanale mówię właśnie o bezsensie życia, tak? O jej takiej stronie, którą nie widać w mediach, tak? Bo ciągle tam się mówi o sukcesie i tak dalej. Nikt nie mówi o tych porażkach. Jak doznajemy porażki, to nagle jesteśmy w szoku, tak? Wpadamy w depresję. A przecież porażka to jest po prostu chleb powszedni, tak? To sukces jest czymś wyjątkowym i o tym się nie powinno mówić. To o porażce się powinno mówić, bo bezustannie się spotykamy z porażkami. I po prostu mój kanał ma służyć temu, żeby się do tego przyzwyczaić, tak? I po prostu no, stwierdzić, że takie jest życie i po prostu śmiać się z tego wszystkiego, no. No dzisiaj na przykład tak sobie pomyślałem, żeby zrobić taki materiał o tym, żeby pokazać z kolei tą taką ironiczną stronę życia. Bo o bezsensie to jeszcze sobie będziemy mówili, ale teraz chciałbym się skupić właśnie na tym, że życie ma taką swój wymiar taki trochę też ironiczny, tak? Się mówi ironia losu. Tak? Jakąś taką prześmiewczą wręcz, demoniczną swoją stronę ma życie, bo na przykład, proszę Państwa, tak. Państwo Gucwińscy przez wiele, wiele lat prowadzili taki program jak Z kamerą wśród zwierząt. Ten program był nadawany przez całe lata 70., przez lata 80., tam osiągnął apogeum swojej popularności. I później jeszcze przez lata 90. był kręcony, chyba skończyli to kręcić gdzieś na początku XXI wieku, tak? Państwo Gucwińscy, prawda, dyrektorzy wrocławskiego zoo, największego w Polsce, i tamten program był kręcony. No i rzeczywiście uzyskali szaloną popularność, dlatego że no wszyscy lubimy zwierzątka, tak? Teraz nawet widać to po internecie, że jeśli ktoś puści filmik o kotkach, to od razu ma tam milionowe wyświetlenia. Więc jeśli ci państwo opowiadali bardzo spokojnie i prawda, fajnie o zwierzątkach, no to rzeczywiście ten program się cieszył popularnością. Oni byli szanowani i cenieni. Szalenie popularni, tam dostawali tam te wszystkie nagrody, Złoty Ekran, Wiktor i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ten program odwiedzał również inne zaprzyjaźnione ogrody zoologiczne w całej Europie, więc naprawdę bardzo przyjemny program. To był taki program trochę na fali też popularności takiej tematyki zoologicznej, bo z tego co pamiętam w tamtych latach właśnie dużą popularnością też cieszył się serial brytyjski Wszystkie stworzenia duże i małe, o brytyjskim weterynarzu i jego perypetiach tam w Yorkshire chyba w Anglii. Później w telewizji polskiej też był taki program Podaj łapę o psach. Prowadził to Adam Kochanowski z Poznania. I przez wiele lat też miałem w głowie, że Poznań to jest takie centrum właśnie psiarskie trochę, tak, bo ten program właśnie był nadawany z Poznania, prawda. Ten pan pięknie pokazywał te wszystkie wystawy psów rasowych, pięknie opowiadał o pieskach, więc proszę zobaczyć, tak, to był taki okres właśnie fascynacji, można powiedzieć, zwierzętami. Bo jakoś teraz tak tych programów może nie ma, są specjalistyczne Animal Planet, ale tak, żeby tak w ogólnej telewizji tego typu programy były, to raczej nie. Aczkolwiek przecież tematyka jest bardzo ciekawa i ludzie przecież mają psy, koty, więc pewnie by się zainteresowali tym. Się dziwię, że te większe telewizje nie mają takich programów teraz. Ale co chcę powiedzieć właśnie, że no proszę zobaczyć, tak, no jak też mi jest oczywiście o tym niezręcznie mówić, ale proszę poczytać sobie, jak skończyło to małżeństwo, tak? Wiele lat, bo wiele lat dyrektorowali ogrodowi zoologicznemu we Wrocławiu, tak? Przez 30 lat prowadzili ten program Z kamerą wśród zwierząt. I proszę sobie poczytać, jak ci państwo skończyli. To jest po prostu masakra. Jak tutaj nie mówić o jakiejś takiej demonicznej stronie życia, o jakiejś takiej ironicznej, tak jakby ktoś siedział na górze, tym wszystkim sterował i się z tego wszystkiego naśmiewał. Ja zaraz państwu naprawdę opowiem, co się stało, tak? Z państwem Gucwińskich. Jak zakończyła się ich przygoda? No to jest po prostu wstrząsające zupełnie. Charakterystyczna czołówka programu Z kamerą wśród zwierząt. Na pewno Państwo kojarzą tą czołówkę, tak? Zawsze na początku tego programu była emitowana. Ale co chcę Państwu powiedzieć? Otóż To, jak skończył Antoni Gucwiński po tylu latach poświęcenia się zwierzętom, jest po prostu naprawdę wstrząsające. Nie każdy o tym wie, więc tutaj przypomnę tą sprawę, tak? Sprawa dotyczy niedźwiedzia Mago. W 2006 roku Fundacja Viva oskarżyła pana Antoniego Gucwińskiego, że jako dyrektor ogrodu zoologicznego we Wrocławiu przez wiele lat przetrzymywał, proszę państwa, w betonowym bunkrze niedźwiedzia brunatnego, który się nazywał Mago. Tamta fundacja argumentowała, że niedźwiedź był przetrzymywany bez światła, bez możliwości przebywania w jego naturalnych pozycjach i tak dalej, tak? I po prostu prokuratura wszczęła postępowanie w tej sprawie. Nie wiem w ogóle, jak ktokolwiek mógł uwierzyć, że pan Gucwiński mógł się jakoś patologicznie znęcać nad niedźwiedziem. No, po tylu latach poświęcania się zwierzętom dyrektor Gucwiński argumentował, że po prostu umieścił go w tym bunkrze, dlatego żeby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim zwiedzającym ogród zoologiczny, tak? Bo niedźwiedź był wyjątkowo duży, proszę państwa, no to chyba nie ma niespodzianki. Ale ówczesne zabezpieczenia w ogrodzie nie były wystarczające i tak właśnie tłumaczył, tak, pan Gucwiński. A poza tym odosobnienie Mago miało na celu niedopuszczenie do <laughs> kazirodczego rozmnażania się niedźwiedzi, tak to jest ujęte, z tego co czytam właśnie. Oczywiście później były jakieś uniewinnienia, ale sprawa wracała, tak, bo fundacja się nie poddawała. Tak jakby po prostu no, się uwzięła na pana Gucwińskiego. 10 stycznia 2011 roku Sąd Rejonowy dla Wrocławia Śródmieście orzekł, że Gucwiński jest winny wieloletniego znęcania się nad niedźwiedziem. Sąd odstąpił od wymierzenia kary i orzekł świadczenie pieniężne w kwocie 1000 zł na rzecz Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami.
Cała ta sprawa odbiła się na zdrowiu małżeństwa. Pan Antoni zmarł w grudniu 2021 roku. Po jego śmierci bardzo zapadła na zdrowie również pani Hanna, która trafiła do szpitala. Na szczęście doszła do sił i wróciła już do domu, tak? Ale proszę zobaczyć, no dziesiątki lat, nie wiem, tam bodaj 55 lat poświęcili, tak, zwierzętom. I co ich spotkało, prawda? Czy to nie jest ironia losu? Tym bardziej, że naprawdę no, trudno uwierzyć, żeby pan Gucwiński świadomie się znęcał nad zwierzętami, że chciał dla nich źle. On się tam tłumaczył po prostu, że chciał uniknąć kastracji, tak? Bo groziła kastracja temu misiowi Mago. On chciał mu tego zaoszczędzić. No ale niestety, no, fundacja nie wiadomo z jakich względów uczepiła się tego człowieka, nie dawała mu spokoju, nie odpuściła, no i w końcu skończyło się tak, że po prostu po tylu latach poświęcenia się zwierzętom Antoni Gucwiński został skazany za znęcanie się nad zwierzętami. No po prostu, to jest po prostu, proszę Państwa, dla mnie na przykład osobiście jest to wstrząsające i to świadczy najlepiej, że życie nie ma sensu, nie ma celu, nikt nad tym nie czuwa, a wręcz jest jakaś taka demoniczna strona życia. Dziękuję za uwagę.